Wstawaj, szkoda dnia w RMF FM.
Tu RMF FM. Wstawaj, szkoda dnia. Poranny show w RMF FM.
Wstawaj, szkoda dnia w RMF FM.
Dzień dobry, wstawaj, szkoda dnia, wydanie wrześniowe. Dzisiaj mamy dzień kombatanta, mamy dzisiaj dzień, o. Jeszcze się aparat artykulacji nie obudził. Cieszę się, widząc was wszystkich przy radioodbiornikach. Przemysław Skowron, kłaniam się nisko. No i co to dzisiaj jeszcze? 1 września, dzisiaj w końcu, po pół roku, dzieci pójdą do szkół. Dzisiaj rodzice zostają i rodzice, uważam, powinni dostać od rządu dzień wolny. Na ciche zajęcia, prawda, na to, żeby tam tata poskrobał mamę za łóżkiem, czy mama lekko być może gdzieś tam za łóżkiem tatę. No przecież wy jesteście dorośli, doskonale wiecie, co robić. Jakby coś, to my wam damy pieczątkę z usprawiedliwieniem, że tego a tego dnia tata i mama nie mogli się stawić do pracy, bo... No dobra, kłopoty, gadam, a zaczynamy. Przemysław Skowron, cześć, dzień dobry.
Wstawaj, szkoda dnia w RMF FM.
W Lubelskiem mechanik rajdowiec pożyczył auto klientki, wsiadł do wozu, by go sprawdzić. 400-konne BMW. No stracił panowanie, spowodował wypadek z samochodu, <laughs> wypadł silnik i odpadły koła. I wyobraźmy sobie teraz, że to BMW to Polska. A ten mechanik to... <laughs> No i tu, jak was znam, to każdy ma już na to miejsce swojego kandydata i to nie jednego, co?
Wstawaj, szkoda dnia w RMF FM.
Stołeczni policjanci zatrzymali kolejnego pijanego kierowcę autobusu miejskiego. <laughs> Może tam jak skasujesz bilet, to musisz dać balonik kierowcy do dmuchania, nie wiem.
Znowu? Ja nie mam pojęcia, może albo do biletu dostajesz w ogóle, musisz <laughs> flaszeczkę dać.
No może. Kierowca miał mieć ponad 2 promile alkoholu, czytam tutaj.
Ja bym nie był srogi, ja bym wypuścił po prostu.
Czemu?
Kto wie, może w Wiśle się kąpał, wody się napił, odkażać musiał.
No może. Zresztą, no tylu teraz pijanych kierowców autobusów jeździ po stolicy, że strach na trzeźwo za kółkiem siadać.
Wstawaj, szkoda dnia w RMF FM.
No, takie chwile jak ta, że jest 1 września i zaczynamy rok szkolny, to się zdarza tak, no raz na rok się zdarza, no.
Raz na rok, nie? I nie wszyscy się z tego powodu cieszą, no.
Nie. O, ale no, rodzice szczęśliwi.
Aczkolwiek postaramy się umilić ten poranek wtorkowy.
Znaleźliśmy ku waszej uciesze wielki skandal. Premier Mateusz Morawiecki był w kinie bez maseczki.
Dawaj!
Ha! Są zdjęcia w prasie, a przecież premier zachęca do dyscypliny społecznej.
Mamy go.
Mówił, że nie latajmy bez maseczek, bo będą nowe obostrzenia. A tu się proszę wydało. Kancelaria premiera tłumaczy się, że to był taki pokaz prywatny w kinie.
A, no tak, pokaz prywatny, no bo przecież wirus na pewno o tym wie i na prywatnych pokazach on przecież się nie pokazuje tam.
No nie, te wesela w Małopolsce, gdzie się wszyscy mają zarażać, to, no to też poniekąd są imprezy prywatne, kurczę.
Ja bym najzwyczajniej w świecie nie bał się, niech kancelaria premiera po prostu to powie na głos. Mój wydech jest lepszy niż twój.
Wstawaj, szkoda dnia w RMF FM.
Dobra, to teraz ploty z internetu. Cytuję, zmizerniały Ozzy Osbourne przegląda się w lusterku samochodowym, oczekując na powrót żony z zakupów. Co to jest za tytuł?
Bardzo ładny, nie? Ale oczekując na powrót żony z zakupów, to kto tego nie zna? No równie dobrze w tym czasie to zamiast przeglądać się w lusterku mógłby zrobić w ogóle przegląd samochodu.
Tak, to taki z myciem podwozia i z wymianą oleju po prostu.
To na bank, bo ona na bank kupi słonecznikowy zamiast rzepakowego i będzie trzeba czekać znowu, aż wymieni.
Wstawaj, szkoda dnia w RMF FM.
Jason Derulo, tara to jest taka wielka tarka i na niej sobie na przykład można, nie wiem, arbuza utrzeć, gdyby ktoś potrzebował oczywiście, prawda?
If you know what I mean, prawda?
Oczywiście tak jest.
Jak ktoś śpiewał.
Albo melona. 1 września, po tak długiej przerwie, po pół roku nieobecności w szkole, <laughs> postanowiliśmy, że ten tegoroczny szkolny dzwonek musi zabrzmieć godnie i poprosiliśmy DJ-a Gromiego, żeby zrobił dla nas i dla was hita.
Tak długiej przerwie.
Tak.
DJ Gromi, no to ja wyprasowałem białą koszulę. Skowron nażelował włosy, gdziekolwiek je ma, na bank na nogach.
Na nogach i brzuchu, tak.
Także uwaga, kochani, muzyka stop, radio stop i uwaga, dzwonek start.
I pomyślcie, że pani z Gegry ma was pytać, już wam grozi dwójeczka, dzwoni dzwonek, idziecie na przerwę.
Łopsio krew.
To jest dzwonek, który teraz każdy może sobie pobrać z naszej strony www.rmf.fm, wgrać do szkolnego systemu i niech wam gra.
No i...
Wiemy, że szkolne systemy grają teraz tam dzwonki z MP3, więc bierzcie, pobierajcie i puszczajcie to całej szkole.
No co ty? Nawet, albo na przykład jako budzik można sobie też nastawić, prawda?
To też można to na komórkę sobie wrzucić, to wszystko jest.
Bo już... Tak. I wtedy wszystkim możecie opowiadać, że u was gra Gromi, nie tylko w szkole, w waszych domach.
I to codziennie, no.
I to nie dziś, a codziennie.
No to co? To życzymy wam przebojowego roku szkolnego od całego RMF FM.
Wstawaj.
Wstawaj, szkoda dnia w RMF FM.
No to tylko zależy od was, czy czas przeminie, czy nie, czy pozostanie w waszej pamięci, że tak powiem, prawda? No takie są historie w życiu, co się będziemy żałować, jesteśmy duzi.
Także mniej masła na dzisiejszych kanapkach, jeśli chcecie więcej zapamiętać.
Tak. Wina też mniej, bo to oczywiście wpływa na pamięć. Paweł Kukiz założył partię, to jest taka nowość. Partia nazywa się K15, Sąd Okręgowy w Warszawie właśnie ją zarejestrował. Idę po realizację moich postulatów. Tak tutaj zapowiada pan Paweł.
Tak jest. A przed nim bierze baranek, a nad nim lata motylek, jak śpiewał pan Kazimierz.
Tak.
Nie no, gratulujemy, kibicujemy, ale boję się, że oj, świeżości już chyba w panie Pawlu, w panu Pawle nie ma.
Nie ma w panu Pawlu świeżości. Nie, ale zauważmy, że jest Szczytka 2, prawda, jest taka telewizja K4, no to może być i K15, no czemu nie?
Jest. Tylko no...
Żeby się właśnie nie okazało, że to skrót od tego, ile głosów dostanie pan Paweł z kolegami w wyborach.
Poranny show w RMF FM. Wstawaj, szkoda dnia.
Tą, można śpiewać razem z nami, jeżeli ktoś potrafi, jeżeli nie, to też może, bo to przecież jest <laughs> proste, prawda? Tą, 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 i tak dalej. Poseł Sławomir Neumann był gościem rozmowy dnia i Robert Mazurek zapytał między innymi.
Panie pośle, co pan będzie robił pojutrze o 18:00?
Jeszcze nie wiem.
Bo może by pan wpadł na most w Tczewie. Odbędzie się wielkie powitanie fali Nowej Solidarności, która przypłynie z Gdańska. Z Warszawy, rzecz jasna.
<laughs> Fala nowej Solidarności.
Ładnie.
Jak ładnie to pan Robert, nasz kolega, nazwał. No a poseł Sławomir mówił, że na most zaprasza zawsze.
Tak, a fala Nowej Solidarności to jest ta po prostu, to jest to główienko, co to płynie Wisłą. A dopiero co, przypomnę, w piątek dla żartu świętowaliśmy pierwszą rocznicę zeszłorocznego zrzutu brudów z Czajki do rzeki.
<laughs>
A tu proszę, ciach i znowu.
No. Ale patrz, jakby jeszcze pchnęli coś w górę tej Wisły, prawda?
Tak.
Na południe tam delikatnie, żeby cały kraj mógł się tym cieszyć, a nie, no to byśmy mogli nazwać prawdziwą solidarnością.
Uwaga, Tczewia, przypomnę, że fala przypływa do was w czwartek, pojutrze o 18:00. Umawiamy się wszyscy na moście.
Tak, przywitamy chlebem i solą.
<laughs> I orkiestrą. Niech każdy przyniesie kwiaty, a może, nie wiem, choinki zapachowe. Wrzucimy to wszystko w falę. Niech się Bałtyk cieszy. Niech Bałtyk ma.
Wstawaj, szkoda dnia w RMF FM.